Witajcie moi drodzy. Dzisiaj nie będzie filmu instruktażowego, za to nagram coś w postaci vlogu. Teraz znajdujemy się akurat w Jurze Krakowsko-Częstochowskiej na urlopie. Jak widzicie, mówię do Was z wnętrza jaskini. I mam dla Was wakacyjny konkurs. Szczegóły pojawią się wkrótce na Facebooku. Teraz znajdujemy się koło dość mocno bijącego źródełka miłości. Tu pod kamieniami możemy dojrzeć serduszko. Woda zimna, rześka, orzeźwiająca. Przed nami Brama Krakowska. Jeden z bardziej charakterystycznych punktów w Ojcowskim Parku Narodowym. Jest późne popołudnie, ludzi już niewiele.
Jak mam to zrobić? Dwie rączki, tak?
I jeszcze spojrzymy na nią z drugiej strony. Naprawdę robi niesamowite wrażenie.
Idziemy właśnie niebieskim szlakiem w stronę groty Łokietka, która niestety w tym roku jest nieczynna, niedostępna dla zwiedzających. W stronę miejscowości Czajowice, gdzie jest parking, gdzie mamy zostawione auto. Przed nami kawałek podejścia po takich kamiennych schodach.
Dosyć duży kawałek przejść, zanim się całkowicie ciemno zrobi.